Już. Jestem. Spotkałam listonosza. Masz rachunek za twój telefon.
Dzięki, mamo.
<laughs> O, a to twój rachunek za telewizję, a to rachunek za twój internet. Tatuś zapłaci. Wy mnie nigdy nie słuchacie i nie macie Vectry, cyfrowej telewizji, taniego telefonu i szybkiego internetu. A wszystko z jednego gniazdka i na jednym rachunku.
Telewizja cyfrowa. Musiałbym kupić nowy telewizor.
Nie! Dzięki cyfrowej technologii nawet na zwykłym telewizorze obraz staje się ostrzejszy, kolory żywsze, a dźwięk bardziej krystaliczny. Aby oglądać telewizję cyfrową, potrzebny Ci tylko dekoder, którego nie musisz kupować na własność. A dekoder do odbioru telewizji w jakości H D wydzierżawisz za niewielką opłatą. Teraz nie ominie Cię najnowszy odcinek ulubionego serialu, najnowszy hit filmowy czy fantastyczny mecz. Przypilnuje tego specjalna funkcja w dekoderze. Dzięki niej dekoder sam przełączy się na kanał, który wcześniej zaprogramujesz i nic ważnego Cię nie ominie. Najczęściej oglądane programy włączysz jednym ruchem. W dekoderze Vectry każdy sam może stworzyć listę swoich ulubionych programów i mieć pod ręką te, które ogląda najczęściej. Do wyboru masz kilka wersji językowych. Możesz wyłączyć lektora i włączyć napisy, by oglądać programy w oryginalnej wersji. Dla twojego dziecka to jak angielski za darmo. A jeśli nie chcesz, by twoje dziecko oglądało programy dla dorosłych, ustawiasz na nie blokadę rodzicielską. Telewizja cyfrowa w Vectrze to świat filmów, seriali i programów dokumentalnych, edukacyjnych, bajek i kreskówek, emocjonującego sportu. Wszystko dostarczone prosto do twojego domu codziennie, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dla tych, którzy cenią najwyższą jakość, przygotowaliśmy także osiem programów w wysokiej rozdzielczości H D. Instalacja dekodera zajmie tylko pół godziny. Możesz zrobić to sam. To dziecinnie proste.
Teraz oglądam wszystkie moje ulubione seriale w cyfrowej jakości.
A telefon też zmieniłaś? Przecież numer masz ten sam.
W Vectrze nie trzeba zmieniać numeru telefonu, a rozmowy telefoniczne międzymiastowe płacę tak samo jak za lokalne. Jeżeli ty będziesz w Vectrze, będziemy mogły rozmawiać za darmo. Wiecie, że dostałam prezent, bezprzewodowy aparat telefoniczny?
A internet?
Jest o wiele szybszy,
Podobno w nocy cztery razy szybszy.
żebyś wiedział.
Koledzy mają.
Ty też będziesz miał.
Telewizja cyfrowa, telefon i internet. Vectra. Dajemy więcej. Sprawdź aktualną promocję.
Jeszcze siedzicie na kanapie? Dzwońcie. zero osiemset jeden zero osiem zero osiem osiemdziesiąt. Powtarzam, zero osiemset jeden zero osiem zero osiem osiemdziesiąt.